Plum! Tak. Lord Darthur, Damajlek! Zielony zubojak! <gryw> Świnplum Paludzinkie. Nadszedł czas pod wieczorku. Mama Świnka ma dla wszystkich niespodziankę. Dzisiaj jest dzień paludzinkie. Naleśniki przepyszne. Uwielbiam naleśniki. <tryk> Wszyscy lubią naleśniki. Mamo, czy my też możemy zrobić naleśniki? Tak, pomożecie zrobić ciasto. Najpierw wsypuję mąkę do garnka. Uu, teraz dodaję jajka. Teraz mleko. I wszystko dokładnie mieszam. Mogę pomieszać, mamo? Tak, oczywiście, Pepo. Pepa uwielbia mieszać. George też chce pomieszać. Nie, George, nie tak. Dobrze, dość tego mieszania. Usiądźcie przy stole, a ja usmażę naleśniki. Jaj, Mama świnka przerzuca naleśniki. Hora! Podrzucaj wyżej, mamo świnko. Pokażesz nam jak, gdy będziesz przerzucał swoje naleśniki. Pierwszy naleśnik jest dla Georgia. Mama świnka polała syropem naleśnik Georgia. Przepy... Siema, Eniu! Ten naleśnik jest dla Pepi. <gry> mm, możesz podrzucać wyżej, mamo świnko? Podrzucisz wyżej, jak będziesz robił swojego naleśnika, tato świnko. Proszę, syrop! Mmm, pyszne. Ten naleśnik jest dla mamy świnki. Hurra! Czy <gry> nie podrzucasz za nisko, mamo świnko? Ten naleśnik jest dla taty świnki. Możesz teraz pokazać, jak to się robi? Mm, przepyszne. Mm. <laughs> Czy wszyscy patrzą? Nie! Nie! Sekret smacznych naleśników polega na tym, żeby podrzucać je jak najwyżej. <laughs> Raz, dwa, trzy hopla! Przepyszne. Postacią głosów użyczyli Julita Koruszek Borsuk, Dorota Lanton, Edyta Torhan, Andrzej Chudy, Jacek Kałucki i inni. Opracowanie wersji polskiej GMC Studio.